Jezu, ci wszyscy maseczkowcy podnoszą krzyki, że autorytety, autorytety. Nie mówcie mi o autorytetach. Mówcie mi o logice. Jeżeli coś jest nielogiczne, to nieważne, czy to mówi autorytet, doktor, docent, profesor. Gówno mnie to obchodzi. Ci wszyscy doktorowie, profesorowie krzywo patrzyli na Edisona, na znanych wynalazców, na Einsteina. Nie mielibyśmy telefonu, koła, jakby autorytety o tym miały decydować. Patrzyli się na takich ludzi i mówili: chłopie, kurwa, przecież człowiek nie może latać. Nie, to niemożliwe. I proszę. Mamy komputery, samochody, telefony. I to nie dzięki tym autorytetom, na których się wszyscy powołujecie, tylko dzięki ludziom, którzy myśleli logicznie. Noszenie maseczek i to w sposób, który większość to robi, jest po prostu bez sensu. Jest nielogiczne. Nie ma uzasadnienia. Nie chroni przed niczym. Nieważne, czy wirus jest, czy go nie ma. Nie chroni. Nikogo nie zabezpiecza, powoduje więcej szkód niż pożytku. Nie powołujcie się na autorytety, tylko myślcie logicznie. Ktoś powiedział, że chirurg nosi maseczkę. Tak. A czemu operowany nie ma maseczki? Bo maseczka chroni w tym momencie osobę chorą, osłabioną, połamaną, wykrwawioną, często bardzo słabą, na granicy życia i śmierci, a nie chirurga. Wtedy ma to jakieś uzasadnienie. Poza tym chirurg zakłada maseczkę na twarz, a nie na brodę, ani na czoło. Nie wychodzi też w trakcie operacji jarać fajki i nie chowa w tym czasie maseczki do gaci albo do kieszeni. Tylko mają cały czas na twarzy. Teraz liczby. 6 tysięcy zachorowań, 5 tysięcy zachorowań. Jakich kurwa zachorowań? Jakich zachorowań, jeżeli 99,9 przechodzi do bezobjawowo? Pod Pułtuskiem jest kobieta, co 2 lata bezobjawowo jest w ciąży. Bez sensu. Wskaźniki śmiertelności nie wzrosły. Tyle samo osób umarło w analogicznym okresie roku poprzedniego, 2 lata temu i 3 lata temu, co w analogicznych okresach roku bieżącego. Co to oznacza? Oznacza to, że nic, ale to absolutnie nic się nie dzieje. Dobra, koniec o tych maseczkach, bo z debilami i tak się nie wygra. Można operować faktami, uzasadniać merytorycznie swoje wypowiedzi, a i tak głąby będą krzyczeć autorytety, autorytety i wyzywać jeszcze od egoistów, że narażamy kogoś na śmierć, babcie, dziadków, sratków i wstawiać te pierdolnięte obrazeczki o dżinsach.